Chciałem się do kolejnego odcinka na moim kanale i witam was w pirackim Brawl Stars. Jest po aktualizacji nowej. Jak widzicie, intro troszkę się zmieniło. Jest Colt, jest Carl i jest Poco. A ja do was wrócę, jak się wczyta gra. <laughs> Dobra, powinna się wczytać teraz i... Ojeju. Jak to wygląda? <laughs> Dziwię się. Co? Tak, tak, to są te skiny. To jest ten skin, ten taki imitowany świąteczny. A ja nie mam na niego gemów. Super. Trafiłem. Dobra, chociaż wezmę coś tam za darmo. I nowy brawler. Bea. Sprawdźmy, jak ona atakuje. Pani Bea. Ma duży zasięg. Pszczołą atakuje, ja ma karę. No 800 to takie, wiecie, porównywalne do Gena. A to co jest? A, rozumiem, to spowalniające pszczoły. To super pani Bea. Zaraz zobaczymy pana Maxa. W ogóle jak ona ma mało życia. A jak... No i... A gdzie jest Max? Bea uwielbia owady i przytulasy. Jej mechaniczne drony atakują na dużą odległość od Spartaku. Służy jej gęsty rój rozwścieczonych pszczół. No więc tak jak myślałem, pani Bea, to jest tylko pszczoła. O, jak ile map nowych. Napad. I ten tryb nasz. Prezent. Rabunek prezentów. Oczywiście, że oczywiście go zagramy. Dobra. A na to specjalnie na tę okazję zagramy sobie panem Karlem. Za chwilę sobie do niego kupimy skina, jak tylko dokupimy. Dobra. Co w ogóle tam wybuchło?
So much ignorance, so little time.
Przechwyć prezent drużyny przeciwnej. Gramy Karlem tak, żeby się wprawić. A czyli to jest takie coś jak Brawl Ball. Czyli trzeba tak naprawdę bronić tylko prezentu. Nie broń... Nie, dobra. Cięcie nie wziął naszego prezentu.
I to co? Co ten prezent? I nie można go jakoś wziąć, czy coś? Co się stało? Dobra, ja nie rozumiem tego trybu. Dobra, przekoprujemy się do ich bazy. I chyba trzeba tu, o to chodzi, żeby wziąć im prezent i zanieść go do nas. Tak, tam czytałem, że trzeba wziąć prezent, po prostu go sobie wziąć do naszej bazy. W ogóle te prezenty mają jakiś pasek. A jak ten Bo wykombinował, że jak ktoś przyjdzie po prezenta, to się wysadzi. Prezenty, co ja gadam, prezent. Bi, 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 bi. Bibi ginie. Ja coś nie mogę dojść do tego prezentu. Do tego prezentu. Po prostu nie mogę dojść. Pani Tara mnie wkurza. No i zginąłem. To się zapowiada remisem. Patrzcie, tam jakiś kraken pływa w ogóle. A w ogóle ja myślę, że to jest ten Poco. W ogóle sprawdzimy, czy ktoś będzie grał biją. Chyba że ktoś ją dropnie. A może ona będzie za darmo? W sklepie jakoś? Dzięki. <laughs> Ona mnie wypchnęła na swoje pole prezentu. Więc trzeba tak naprawdę zabrać im prezent i przejść z nim do swojego pola. Czyli taki Brawl Ball, tylko że trochę trudniejszy. Bo ja wziąłem słabą postać. Gdybym wziął jakiegoś bula czy coś. Dobra. Dobra, zapowiada się remis, no chyba że będzie jakaś dogrywka, tak jak na Brawl Ballu. Czy to prawda? Nie powinno być dogrywki. Co? Proszę Państwa, jak może być dogrywka na prezenty? No chyba tak, że tak to będzie. To jest taki Brawl Ball z prezentami. No ja liczyłem, że to będzie troszkę łatwiejsze. Dajcie mi swój prezent. W końcu. Okej. Dawaj mi prezent. Chodź, chodź z tym prezentem. Łap tego prezenta. Paweł XD, dawaj! Łap prezent. I rzucaj. No rzucaj! O, jak już się bałem, że przegramy. Znaczy, że będzie remis. Bo ja mam tyle podwajacz żetonów. No i pięknie zaczęliśmy rabunek klejnotów. Rabunek prezentów. By to jest świetnie zaczęte. To nie mówcie, że nie można gry dla znajomych zrobić. Nie można zrobić gry dla znajomych, co za oszukaństwo.
Tu trzeba wklikać? A można tu rabunek prezentów włączyć? Jaka w ogóle muzyczka dramatyczna. No niestety nie można. Kurde. A to na tej mapie takiej pirackiej. Dobra, weźmy sobie showdownik. Taki prawdziwy. Katastrofa i spróbujmy znaleźć jakąś biję. Albo kogoś grającym skinem świątecznym. Ja jestem strasznie ciekawy, jak taki skin świąteczny wygląda w wydaniu kogoś, kto gra na showdownie. Dobra, ja nie biorę tego Power Cubesa, jest tu więcej. Szczególnie jak jakiś Janusz Brok nie będzie dowaliwał. No co, kurde, zabiłbym tego Mortisa. O, ja nie mogę. Dobra. Piękny początek <laughs> odcinka. Przegraną. Nie, nie biorę nikogo. Klub to jest mój właśnie osobisty klub, który jest Franiaka. No i słuchajcie, jak macie ochotę, wbijajcie, on jest od 200 pucharków na zaproszenie. Jeżeli w ogóle tutaj z moimi ziomkami gra, no i napiszcie w komentarzu na przykład, że chcecie się zgłosić, albo po prostu zgłosić się, żeby do tego klubu po prostu dołączyć, to napiszcie w komentarzu, a jak pod tym filmem, a jak nie, to na przykład po prostu wyślijcie zaproszenie, ja was przyjmę bez problemu. Przyjmę was. Dobra, w ogóle wziąłem tutaj Shelly taką, ale to chyba już nie ta pora na nie tą Shelly. Więc trzeba wziąć Shelly oczywiście normalną, bo ona... Kurde, mogłem wziąć rozbójniczka Shelly, to trochę taki pirat, nie? Trochę taki pirat. Trochę crashuje ta gra. Dobra, ból. Ból. W ogóle on chce ze mną sojusz wziąć? Czy co? Co? On serio czekał, aż ja zniszczę Power Cubesa, żeby mnie zabić? Ale noob. Dobra, zagraj ponownie. Zagramy i tym razem pierwsi dojedziemy tego bóla. W ogóle bóla. W ogóle kogoś. Ja lubię się teamować. Gdzie coś się zacięło? Tam był Colt i zniknął.
Pam. Ale świetnie poszło. <laughs> No. Tam Colt się bije z El Primem. Dobrze ja czytam? Z El Primo chyba. Bo to jest nieodmienne. Ktoś tam z dwoma czasownikami. Z dwoma czasownikami idzie i atakuje go pan robot, który jest mega wkurzający. Jin tutaj pomaga mi go dotłuc. No i to chyba już jest mój koniec. Tutaj brawlerzy się na mnie wzięli. Dobra. Tamta Shelly odwróciła uwagę pana robotka. Więc my go na spokojnie możemy dojechać. No i kill. Ile można jeszcze killować i stracić pucharków? No na szczęście nie straciliśmy żadnych pucharków. Zagramy teraz Darylem. Zrobimy taką akcję jak tamten. Ktoś ma ulta, no to podjeżdżasz go i go zabijasz. W ogóle w nietypowym miejscu się zespawnowałem. Bardziej tak się zazwyczaj po bokach spawnowało. A teraz takie, patrzcie, takie buty. Dobra, idziemy do tego gościa grającego Bu. Zabierzemy mu Power Cube, sir. Gin. Dead. Dobra. Dobra, na razie trzymamy się dosyć dobrze. Mamy 4 Power Cubesy. Mamy dosyć mało HP. No, czy ja wiem, czy to jest mało? Mam więcej niż ten El Primo. Chodź. Wezmę trochę tego robota na siebie. Zgarnę troszkę Power Cubesów. Chodź. Dzięki, pani Jessie. Nie, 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 jak ja nie lubię tego. Skurczak jakiś. Dobra, przynajmniej jeden pucharek zdobyty. To już jest coś, nie? <laughs> To już jest coś. Dobra. Zaczynamy gierkę. Dobra, kolejny koś grający Bo. Tylko że on ma trochę mniej najwidoczniej na nim mocy albo pucharków. Spadaj, El Primosie. Dobra, zaraz go dojadę. Ultem.
Pi, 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 pa. Dobra, jak mi się udało. On na mnie wskoczył i ja go zabiłem. Dobra, ten gościu grający, bo mnie trochę tutaj będzie próbował zabijać. W sumie? Ja bym podjechał tego Daryla. To by był dobry pomysł, nie? Bardzo dobry. Szczególnie jak tutaj się ból kręci. Bardzo bym, chodź. Chodź. Tego bossa pojedziemy. Co? Nie rozumiem. Ten Rico mnie nie może podjechać. Znaczy podjechać. Dobić się do mnie po prostu. Robot mnie nie zauważy, bo jestem w krzakach. Nie no, żartuję. Robot nie widzi nawet, jak jestem w krzakach. Tak, bijemy go po 2000. No i kolejna Jessie, nie! To już wolę ją załatwić. Pierwszy. Pam, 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 pam. Wolę nie mieć problemów tak w zeszłym starciu. O, jak ja go kozacko podjechałem. Dobra, schowam się w krzaku. O nie, tam się spełniuje kolejny. On idzie w kogoś stronę, nie w moją. Zaraz go pewnie i tak dobije ten gościu. A to jest Darylek z 13 power cubesami, super. Dobra, ten robot, dobra. Przegrałem, już wam mówię. Pam, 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 pam. No i jak mówiłem, tak się stało. Przegrałem, ale nie przegrałem całego starcia. 8 power cubesów. Tak, 8 power cubesów mam. No dobra. W ogóle Daryl to jest taki charakterystyczny brawler. Bo to jest pirat jednak. To jest pirat. No. Posłuchajcie. Plażowy futbol jest ostatnim gierką, którą dzisiaj sobie zagramy. Jak ja nie lubię Franków na Brawl Ballu. Oni są słabi, bo oni się nie ruszają, jak atakują. Pyk, pyk, pyk. Ja ci tu kurde dojadę. Pa. Ty mi tu będziesz strzelał gole? <laughs> Ja tak sobie gadam. Dobra. Nie, ta Shelly myślałem, że mi strzeli. Strzeli mi strzeli. Shelly mi strzeli. Dobra. A to była moja Shelly, zapomniałem o tym. A nie jakaś inna brawlerzyca, potworzyca. Ja powinniśmy na spokojnie dojechać tego Spike'a.
Ja nie mogę. Dobra, goście, lamusy, wy lamusy, kurde, obroniliście strzał. To takie nie lamusy już. Dobra, ten Spike nie wycelował ataku. Takie, ten Frank jest przy bazie i ja go tak podjeżdżam i giniesz, rozumiesz, giniesz. Pak, pak, pak. No i zginąłem. No i giniesz rzeczywiście, tylko troszkę w drugą stronę się to giniesz odwróciło. Co nie, mogłem użyć ulta, to bym go podjechał. Dobra. Podjeżdżamy! Trrrr. Prra. Czy ja użyłem ulta, czy zmarnowałem? W sensie, zmarnowałem ulta, czy wtedy ja jeszcze nie użyłem? No, zmarnowałem. Strzelcie w końcu. Głupie <laughs> randomy. No nie, jak ja nie lubię grać z kimś, kogo nie znam. Na przykład z tymi gościami. Oni, jak na przykład gram w teamie z moimi kolegami, to zawsze wygrywamy. Bo my już mamy opracowaną taktykę przed meczem. To nie mówię tylko o Brawl Ballu, w ogóle przed meczem. Jakimkolwiek. Nie, nie głupi Franku, nie zamrażaj mnie, serio, proszę cię. Dobra, przegrałem. Przegraliśmy w ogóle, oby wszyscy. Dobra, strzelka, szelka, strzelam. Proszę jednego gościa chociaż. Nie. Nie udało się. Z czego jestem zadowolony gorzej niż bardzo nie. Dobra, od mojego kolegi Smdyrk. Czy jak to się czyta? To wydarzenie? Zakieruj wydarzenie. Dobra. Smdyrk. Zacznijmy krukiem. Dobra, krukiem zagramy. Na showdownie, chociaż nie wiem, czy to jest... Dobra, jak mamy kogoś w drużynie. To nie jest właśnie jakiś random głupi, tylko taki normalny koksu gracz. On ma dużo, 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 dużo doświadczenia, bo ma 6000 pucharków. Dojechałem jakąś flankę. Gościu, rusz się! Czas! Ja już tu ci dwa power cubesy zdobyłem.
Dobra, chodź tu. Chodź tu, głupi bocie. Mamy Power Cubesa. Na tego Barleya. Ginie? Nie. Haha. Dobra, no i co mi zrobisz, Ems? Jak mnie nawet nie dosięgłaś. Szczególnie ten Barley, cokolwiek. Pam, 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 pam. No i dobra. Ems jest zatruta. Więc jakby ten mój koleś do niej podszedł, to by ją bez problemu zniszczył, tak jak ta Bibi jego. No i 4 pucharki przez ciebie, gościu, przegrałem. Wiecie co? Na prezenty zagrajmy. Gramy na prezenty? Grajmy na prezenty. No, super. Na prezenty włączył. Nie, no kurde, ja chciałem na prezenty. Gościu, nie umiesz z mojej prośby spełnić? Najwyraźniej nie. No i ty się zacinasz. Dobra, to już chyba nie będzie tak bajkowo. Dawaj, rozwal tego Power Cubesa, ja go chętnie przyjmę. Jak ty się ustawiasz do tego strzału? Nie. To na pewno gdzieś tu. Myślisz, że ja tu jestem? Haha, a mnie tu nie ma. Chodźcie tu. Nie, no oni mnie naprawdę nie mogą znaleźć. Nopki. Nopki, snopki. Nie, 8-bit! 8-bit. Chodź tu. Szybko się z tobą poradzimy. Chodź tutaj. Jak ja nie lubię, jak ktoś ma duży zasięg, a ja mam mały. Pyk. Tą Rosę. Pyk. Tą Rosę znowu. Pyk. Tą Rosę znów. Pyk tą Rosę znów. Pyk tą Rosę znów. Pyk tą Rosę znów. Pyk, pyk tego krowa. No i zginąłem. Nie, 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 głupi byku, gdzie ty idziesz? Ona cię teraz zabije. Uff. Dobra, tylko teraz nie podejdź do tego Carla, ani do nikogo nie podejdź. 8-bit. Uff. Dobra, kogoś mnie chociaż przynajmniej zespawnowałeś. Pum.
8-bit ma duży zasięg. Ma w ogóle największy zasięg z wszystkich brawlerów istniejących. Dobra. Pogódźmy się z wieścią o przegranej, bo przegraliśmy. I wiecie co? Ja odłączę od tej drużyny, bo chcę zagrać na prezenty. To będzie ostatnia gra na prezenty. Dawaj prezenty. Jak nie dasz, to... Nie, nie, to w takim razie nie. Ja biorę prezenty i biorę Shelly. Shelly cię zestrzeli, bo to nie jest Carl, który zadaje 800 po każdym strzale. Tylko to jest Shelly. A patrzcie, to w ogóle jest, tu jest bomba Tika. To jest plecak jakiś, w którym jest Rico. Są armaty. Tam jest przywiązany nawet Dynamike z Dynamike'iem zamiast z Dynamite'em zamiast buzi, znaczy zamiast buzi. W buzi, tak jakby był przywiązany do czegoś. Dawaj! Super! Przejmujemy prezent. W ogóle oni mają nasz prezent. Ktoś przejął nasz. A my przejmiemy ich. Dawaj prezent. Dobra. Uda nam się. Pyk! I prezent jest nasz. Szybko poszło, nie? Karl to się zeszło długo Karlem. Dobra. A ja się z wami żegnam. Stawcie łapkę w górę. I cześć.